Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Rozmowa poranka.
Jest z nami dzisiaj współautor książki Małżeński Hymn o Miłości, pan Wincenty Pipka, bo autorzy to Izabela i Wincenty Pipkowie. Witam serdecznie, dzień dobry. Szczęść Boże.
Dzień dobry.
Za moment będziemy rekomendować Małżeński Hymn o Miłości, ale wcześniej taki komentarz do spraw aktualnych.
Szczęść Boże.
Elon Musk zapowiada walkę, niestrudzoną walkę z wirusem wokeizmu. Panie Wincenty, czy on ma rację, czy nie ma racji, co to jest ten wirus? Jak go rozszyfrować?
A czy ma rację, <laughs> że walczy, to trudno powiedzieć.
Tak.
Natomiast rzeczywiście no, tutaj chyba warto się odnieść do tego, że jakby sam odczuł skutków działania tego, jak to nazywa wirusa wokeizmu, a tutaj no, możemy od razu wyjaśnić, tak, że chodzi o zmianę płci, której dokonał jego syn i tak jak mówi Elon Musk, został w pewnym momencie oszukany, tak?
Mhm.
Bo przedstawiono mu to w ten sposób, że syn popełni samobójstwo, jeżeli on jako ojciec nie podpisze jakichś papierów, dzięki którym będzie można zastosować blokery rozwoju i w ten sposób jakby doszło do tego, że syn zmienił płeć. I teraz, jak rozumiem, ojciec patrzący na konsekwencje tego czynu nie może ani sobie darować, ani tych, którzy go, jak mówi, oszukali. Widzi opłakane konsekwencje pewnie dla jego dziecka, pewnie dla niego samego. I w tym kontekście moim zdaniem no, ma rację, tak? Ma rację, że znaczy teraz to już jest pewnie, może się jakoś tam powiedzmy próbować, nie wiem, czy to i mścić, czy zamykać drogę dla tego typu rozwiązań innym, żeby już nie ponosili takich konsekwencji.
Mhm.
Ale rzeczywiście to jest straszna rzecz, tak? Kiedy w momencie tam rozwoju dziecka dzieci decydują się, teraz coraz częściej słyszymy o tego typu przypadkach, no to jest straszna rzecz, że wielu ludzi po prostu podąża za tym. Nie wiem, czy to jest moda, czy głupota, czy coś takiego. Na pewno jest to zakwestionowanie w moim takim odczuciu, przede wszystkim zakwestionowanie Boga, to z czym mamy coraz częściej powszechnie do czynienia, a co za tym idzie, zakwestionowanie prawa naturalnego i wymyślanie sobie w to miejsce bardzo często rozwiązań swoich. I takie później muszą być konsekwencje.
Mhm.
I w tym znaczeniu wydaje mi się, że Elon Musk jakby już zaczął... Zresztą Elon Musk to jest ten sam gość, który... I to świetnie, że tacy ludzie z takim zasobem finansowym, bo dzisiaj wiadomo, pieniądze...
Zasobem finansowym, chociaż już nie jest podobno na pierwszym miejscu, tylko dopiero na drugim.
No i za chwilę pewnie będzie podlegał takiej presji, bo on rzeczywiście wydaje wojnę tym wszystkim jakimś tam takim <laughs> nowo.
Mhm. Tak, handlarzom dziećmi powiedział, że również popiera tę inicjatywę z Melem Gibsonem.
I no, co tu dużo mówić, co się stało po tym pierwszym takim kuriozalnym, jak to powiedzieć, prawie w Polsce, tak, że nie można, to dotyczy to akurat niestety Warszawy, że nie można eksponować w pracy tam, tak, przynależność w krzyży, no znaczy, tak.
Mhm. Tak. Tak, krzyże. Mhm. Odezwał się od razu.
I od razu powiedział, że Polska głupio kopiuje, <clears throat> nie cytuję dosłownie, ale jakoś tam głupio kopiuje najgorsze wzorce z Ameryki. Czyli jakby gość, który już ma to doświadczenie, pokazuje jasno, że to jest błędna droga. I no ale no, i to co za tym idzie, no to też wiemy przecież, że Komisja Europejska już podjęła z nim jakąś tam grę, bo skoro wykupił Twittera i zaproponowano mu, sam to powiedział przecież, zaproponowano mu wprowadzenie takiej cenzury bocznymi drzwiami, że nikt nic nie wie, ale my tu, wiesz, dogadamy się ale my będziemy cenzurować niektóre niewygodne oczywiście dla nas treści.
Mhm. Tak. Mhm. Ale my to wiemy, tak? Mhm.
Mało, że odrzucił tę ofertę, to jeszcze wyniósł to na <laughs> światło dzienne. No i teraz, jak mówi, jest szantażowany, tak, że będzie jakoś tam karany finansowo, no bo to jest pieniądz, to jest tylko to.
Dziękuję za komentarz, panie Wincenty, do tego. Znaczy dzięki temu, że jest majętny, to inni słuchają jego komentarzy, prawda? Ale też inni chcą, by był po ich stronie. Teraz więcej pokoju, ponieważ małżeński hymn o miłości. Po ilu latach autorzy książki znają każdą strofę hymnu o miłości. Prowadzą państwo rekolekcje, przygotowują do tego sakramentu małżeństwa. No jesteście niesamowici, tak powiem. Gratuluję wam takiego podejścia w życiu. Dziś piszę raniutko do pani Izabeli, a wy już jesteście na mszy świętej, na którą ja się oczywiście rano spóźniłam. Czego dziś uczą się narzeczeni na takich warsztatach, na takich przygotowaniach? Czego im najbardziej brakuje w tym świecie?
Normalności bym powiedział.
Aha.
Normalności, dlatego że często wydaje mi się, że jest tak, że przychodzą i dowiadują się, że już są kilka kroków do przodu, gdzie nie powinni się znaleźć. Nie? Dzisiaj na przykład ludzie, którzy przychodzą na kursy przedmałżeńskie, to są ludzie, którzy już mieszkają od jakiegoś czasu razem, już tak jakby założyli sobie, można powiedzieć, wstępnie rodzinę, bo taka jest teraz akurat tendencja, że tak można, nie?
Mhm.
I to jest, znaczy, no wiadomo, i teraz przychodzimy, dla mnie to jest takie zdziwienie cały czas jeszcze, nie? Muszę powiedzieć, po tylu latach, my jesteśmy 30 parę lat po ślubie z żoną i dla mnie to jest trochę zdziwienie, nie? To przyzwolenie też nawet rodziców tych młodych ludzi, żeby powiedzieć, słuchajcie, no droga jest troszeczkę taka, powinna być chyba inna, takiego poznawania się i tak dalej. A to mówienie, że tam się nie poznajecie tam w kwestiach seksualnych, musicie się najpierw poznać, no to jest w ogóle zaczynanie jakby od deseru całego
Tak. Mhm.
Całego budowania związku.
całej <laughs>
Panie Wincenty, ale też jest napisane tutaj w tej książce znakomitej, zresztą to jest taki dialog, to pewnie państwo kiedyś powiedzą, jak ona powstawała. Dialogujecie pięknie. Czy komunikacja jest gwarantem dobrego związku? Specjaliści tak mówią, ale tutaj nasi autorzy podpowiadają, dobra komunikacja bez miłości jest po prostu niczym. I mamy bardzo ciekawy taki komentarz do słów: miłość nie dopuszcza się bez wstydu.
Bez wstydu. Znaczy, no tak, no to jest właśnie takie, znaczy jakby na samym początku, nie? No to jest tak, że każda komunikacja musi mieć, znaczy ona musi <laughs> w ogóle zaistnieć na początku i tutaj, tak jak mówimy, musi być odpowiednia kolejność w naszym odczuciu w tej komunikacji, nie? Musimy mieć ten czas na zbudowanie wzajemnego szacunku do drugiej osoby, bo jakby na czym polega w ogóle całe małżeństwo? Polega cały czas na takim no trochę umieraniu moim dla tego współmałżonka. Nie? Moim jakby zadaniem jest, żebym ja jak najwięcej było mojej żony we mnie, nie? W moim myśleniu, w moim rozumowaniu, w moim mówieniu. Nie? No więc w tym kontekście no, my musimy budować tą komunikację według takiej jakiejś tam kolejności, nie? A my mówimy o tym, że miłość nie dopuszcza się bez wstydu, to pewnie chodzi pani o to, że tam powołaliśmy się na naukowców z Berkeley, którzy wykazali, że osoby wstydliwe są bardziej skłonne do dzielenia się z innymi i do współpracy.
Tak. Tak. Mhm.
I to są badania naukowe, nie? Że trzeba mieć, a dzisiaj mamy kult bez wstydu, czyli
<laughs> Właśnie. Tak.
i mówi się, że to jest w porządku, że tak właśnie powinno być. Nie? Wystarczy przejechać się komunikacją miejską, to już widzimy, jest kult bez wstydu. I wtedy trudno się dziwić, że nawet w tak świętym miejscu jak małżeństwo ludzie nie chcą się dzielić. Nie? Monteskiusz, tutaj też, to akurat się na to powołaliśmy, mówi, że wstydliwość zdobi każdego człowieka, dlatego musi umieć ją przezwyciężać, nie tracąc jej.
Tak. Też jest cytat jego. Mhm.
Nie? To jest, no to się wszystko odbywa w małżeństwie i w momencie, no to dlatego też jakby ta kolejność w tej komunikacji, kiedy my już tak naprawdę, jak jest w Biblii napisane, stajemy się jednym, nie ma już między nami żadnych barier, to jest ten ostatni moment, nie pierwszy, nie?
Mhm. <laughs> Ostatni.
To no tak.
Panie Wincenty, ale tutaj też jest taki delikatny temat związany z bankiem. Wchodzicie do banku, ale uspokajam naszych radiosłuchaczy, to jest bank inspiracji. Jak państwo opracowali ten bank inspiracji? Czy to jest taki bank, na którym bazujecie już od wielu lat swojej małżeńskiej drogi?
Znaczy, No to chyba tak bardziej wynika z doświadczeń. My mamy akurat takie doświadczenie, każdy inaczej na pewno przeżywa swoje małżeństwo, ale są jakieś takie podstawy, znaczy muszą być takie podstawy, nie? Które są trwałe. Nie? No wiadomo, małżeństwo, jeżeli mówimy o sakramentalnym małżeństwie, no to jest Pan Bóg, nie? No to wiadomo, że na nim jakby budujemy to nasze małżeństwo i są takie rzeczy, bez których nam się wydaje, my się dzielimy po prostu, bo nikomu nie chcemy narzucać, nie? Tylko dzielimy się jakimś naszym tam doświadczeniem kilkudziesięciu lat wspólnego życia, co nam pomaga. I widzimy, że wiele, wiele osób w kryzysach jakichś takich właśnie komunikacyjnych, dużo małżeństw się rozpada praktycznie na starcie, <laughs> po zawarciu już takiego formalnie małżeństwa. I dlatego staramy się podpowiedzieć. Nie? No nie ma małżeństwa, jeżeli dla siebie nie będziemy chcieli stracić czasu, nie będziemy chcieli usiąść, nie będziemy chcieli troszeczkę wpaść w taką rutynę bycia razem, dawania sobie kwiatów, odnawiania przyrzeczeń małżeńskich, chodzenia na spacer, siedzenia naprzeciwko, picia wspólnej.
Mhm. Czytam teraz, panie Wincenty, taki komentarz naszej radiosłuchaczki, że poznała wspaniałego mężczyznę, jest kochany, wierny, praktykujący, wierzący, ale boi się, że to jest tylko okres promocyjny, że jak już będzie mężem, to się bardzo zmieni. Możliwe?
Wszystko jest możliwe, no to ale jest od tego, <laughs> żeby się zmieniał, żeby on się zmieniał na lepsze. No jest odpowiedzialna.
Podoba mi się to określenie, okres promocyjny, tak?
No nie, no wszyscy mamy taką wersję demo przecież, nie?
Mhm.
To przecież jak taki młody chłopak, przynajmniej za moich czasów tak było, jak szedł na randkę, to po prostu za nim taka wiązka jak z drogerii, nie?
Wszystko ułożone, tak, dżentelmen.
Bęc, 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 no.
Mhm.
A potem, no niestety tak pokazujemy to swoje tam, no każdy z nas jest, można powiedzieć tylko człowiek, każdy z nas jest ułomny i pokazujemy to swoje tą ciemniejszą stronę, no ale ta druga strona jest od tego, żeby też mnie wychowywać, nie? I jeżeli będzie między nami komunikacja i to zrozumienie, no to jeżeli druga strona mi tam będzie oczywiście z empatią zwracać uwagę, ona mnie wychowuje, ona mnie prowadzi, mówiąc już tutaj o sakramentalnym małżeństwie, do świętości, nie?
Mhm.
Dzięki mojej żonie mogę być święty.
Mhm.
No to tak jak wiele razy właśnie mówimy, że my sobie chcemy wymarzyć taką żonę, która będzie pasowała pod mój idealny obraz.
Mhm.
Natomiast dostajemy taką żonę na miarę wielkości, jak to mówimy, <laughs> wielkości Pana Boga, który mówi, słuchaj, ja bym ci dał taką żonę, przy której byś się rozleniwił. To nic by ci to nie dało.
Panie Wincenty, to jest ciekawy temat kolejny.
Ja ci daję taką żonę, przy której się rozwijasz.
Proszę pozdrowić małżonkę, panią Izabelę, małżeński hymn o miłości.
A z przyjemnością.
Z dedykacjami mamy dla państwa również te publikacje, te książki. Bardzo gratulujemy. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.